W tym momencie poproszę o głos pana prezesa Cezarego Stypułkowskiego, mBank S A.
Trzy uwagi, jakby no, próbujące odnieść się do tego, co można zrobić. Ponieważ środowisko bankowe rzeczywiście żyje w przekonaniu, że my nie mamy strukturalnego problemu z kredytami frankowymi czy walutowymi i nasze portfele jakby nie potwierdzają tego obrazu, który Państwo przedstawiacie incydentalnie. Incydentalnie rzeczywiście oczywiście mogą być trudne sytuacje i chcę Pana zapewnić, że w banku, którym kieruję, no taka wrażliwość jest. My mamy poczucie takiej, powiedziałbym nawet pewnej misji w tym, w tym obszarze i świadomość tego, że nam nigdy nie zależy na tym, żeby klientowi było źle. Klienci, którzy są z nami związani długoterminowym kredytem hipotecznym, to są najbardziej wartościowi klienci w sumie. Oni dużą część transakcji realizują z nami. Oni są klientami, jak, jak to było mówione wcześniej, w olbrzymiej części depozytowymi również w naszych bankach. Mają aktywa również finansowe w bankach, ponieważ to jest generalnie rzecz biorąc, mówię w tej chwili o portfelu, który znam, stosunkowo zasobna część społeczeństwa. W tych przypadkach, które są trudne, bank musi wykazać się wrażliwością. Ja mogę tu zadeklarować również wobec pana, który formułował taki postulat, że taką wrażliwością się będziemy wykazywali w każdym konkretnym zdarzeniu. Punkt drugi. Ja osobiście, podobnie zresztą jak kolega Kalicki, przestrzegałbym przed ustawową regulacją. To będzie, i w tej chwili mówię już nie jako prezes zarządu banku, tylko jako doktor nauk prawnych. To będzie bardzo trudna regulacja z olbrzymią częścią, z olbrzymimi problemami. Pomijam to, że oczywiście różnimy się w poglądzie co do tego, czy te umowy były pierwotnie właściwe. Ja tutaj wziąłem ze sobą informator Fundacji na Rzecz Kredytu Hipotecznego dla Kredytobiorców z dwa tysiące siódmego roku, mówiący o ryzyku stopy procentowej i ryzyku walutowym. Tą fundację stworzył minister finansów, prezes Narodowego Banku Polskiego, minister sprawiedliwości. To był dokument, który był dla kredytobiorców dostępny w tamtym czasie i niewątpliwie każdy, kto zaciągał długoletnie zobowiązanie, mógł się z nim zapoznać. I wydaje mi się, że postawienie banków w sytuacji takiej, w której kwestionowano byłoby, kwestionowana byłaby legalność tych umów, stawiałoby nas w bardzo trudnej sytuacji, praktycznie rzecz biorąc, naturalnie defensywnej. Powiedziałbym z natury typu działalności, którą prowadzimy, również w odpowiedzialności wobec naszych akcjonariuszy, których musimy się liczyć, ale również i przede wszystkim w odniesieniu do deponentów.
Bo nasza podstawowa odpowiedzialność to jest za depozyty. Trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to być może najlepszą płaszczyzną dla dalszych kroków byłoby przyjazne spojrzenie na propozycje, które sektor bankowy formułował i które dotyczą rozwiązania kredytów dla rodzin najsłabszych ekonomicznie, bo tak naprawdę ten problem za każdym razem materializuje się wtedy, kiedy ludzie mają realny problem ze spełnieniem zobowiązań umownych. Jednocześnie doprowadzenie do sytuacji takiej, że mielibyśmy masowy precedens redukcji długów w Polsce, miałby gigantyczny skutek dla różnych zdarzeń, które będą miały miejsce w przyszłości. Bardzo trudno będzie nam się obronić przed sytuacją taką, w której powiedzmy stopy procentowe w Polsce ruszą z czterech procent na osiem procent, a to nie tak dawno temu było. I duża część kredytobiorców, zwłaszcza złotowych, będzie w bardzo trudnej sytuacji. I oni się upomną o, powiedziałbym, dobre traktowanie, ponieważ ludzie, którzy byli w lepszej sytuacji finansowej, uzyskali takie traktowanie, ponieważ byli się w stanie zorganizować. To są dylematy, przed którymi, przed którymi niewątpliwie pan prezydent stanie w momencie, kiedy będzie ten dylemat musiał rozstrzygać. Ja gorąco namawiam do tego, żeby nie, abstra- żeby nie koncentrować się tylko na tym aspekcie, ale również myśleć o, powiedziałbym, odpowiedzialności takiej systemowej wobec tworzenia bardzo niebezpiecznego precedensu redukcji długu. Redukcja długu to ma miejsce, prawda, jak opisywał to kolega Kalicki, jak jest, nie wiem, powódź, jak jest wojna, jak jest hiperinflacja. To są sytuacje, które sektor bankowy zna historycznie i wie, że w takich, tego typu okolicznościach zasadność pewnej formy odstąpienia od, od egzekucji długu się broni. Natomiast moje odczucie osobiste jest takie, że w przypadku tej kategorii klientów masowe potraktowanie ich w ten sposób nie znajduje intelektualnego wsparcia po mojej stronie. Dziękuję.
Dziękuję.